Nienawiść. Nienawiść to kolejna emocja z listy kodów emocji, którą pomogę Ci teraz uwolnić. Zamknij oczka, weź głęboki wdech i rozluźnij się. Powiedz do swojego ciała: pokaż mi proszę emocję nienawiści, jeżeli taka jest we mnie uwięziona. I czuj. Powiedz sobie, moją intencją jest uwolnić emocję nienawiści. I czuj. Jak już czujesz, to z pełną akceptacją tego, co czujesz, pogłaś się trzy razy po głowie i powiedz sobie: uwalniam, uwalniam, uwalniam nienawiść. Weź głęboki wdech, wydech i wypuść to wszystko. I napisz w komentarzu, jak się teraz czujesz. Tą technikę możesz stosować, kiedy tylko dusza zapragnie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Uwalniam z Krzysztofem.